Drodzy rodzice i kochane przedszkolaki, zapraszam na zajęcia z usprawniania motoryki małej. Innymi słowy, zajmiemy się dzisiaj naszymi rączkami oraz paluszkami. Zanim przejdę do ćwiczeń, kilka słów na temat tego, dlaczego logopeda zajmuje się terapią dłoni. Ścisły związek między mową a ręką zachodzi w mózgu. Najprościej rzecz ujmując, ośrodki mózgowe odpowiedzialne za ruch ręki są tuż obok ośrodków odpowiedzialnych za mowę. Pobudzając zatem ośrodki, dzięki którym funkcjonuje nasza dłoń, aktywizujemy też ośrodki, dzięki którym posiadamy zdolność mówienia. Więc każde ćwiczenie lub zabawa angażująca nasze dłonie czy siłę palców przyczyni się też do polepszenia sprawności aparatu artykulacyjnego. Do pierwszego ćwiczenia będziemy potrzebować koła wyciętego z kartonu lub zwykłej kartki. Malujemy na nim takie kolorowe paski, a następnie umieszczamy odpowiednie kolorowe spinacze lub klamerki, na przykład czerwony do czerwonego, żółty do żółtego, a zielony do zielonego. Kolory możemy dobierać i umieszczać na kole dobrowolnie. Drugim ćwiczeniem będzie przenoszenie różnych rzeczy za pomocą klamerek. Możemy przenosić je na drugą stronę lub po prostu do jakiegoś pojemniczka. Na przykład kostkę, jakiś pomponik lub nawet kawałki takiej zmiętej gazety. Siła palców poćwiczona. Kolejne ćwiczenie to karta pracy, którą można wykonać samodzielnie. Rysując na kartce różne szlaczki. Ja tu mam takie jakby wieże, pętelki, kwadraty. Zadaniem dziecka będzie rysowanie szlaczków po śladzie lub odwzorowanie ich samodzielnie. Pamiętajmy zatem o prawidłowym chwycie pisarskim, który wygląda następująco. Ostatnie ćwiczenie łączy umiejętność rysowania z uważnym słuchaniem. Potrzebujemy jedynie kartki i jakiś kredek. Wystarczy również potrzebna nam będzie druga osoba, która będzie planowała nasz rysunek. A zabawa wygląda następująco. Wystarczy krótki opis. Na przykład na środku stoi niebieski domek, nad nim żółte słoneczko. Po lewej stronie domku rośnie fioletowy kwiat. Po prawej stoi brązowa buda, a obok niej piesek. Zapamiętujemy i staramy się to narysować. Życzę miłej zabawy i do usłyszenia.